Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Poprawnie. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o temacie, o którym w zasadzie rozmawiamy już od pierwszego czerwca, bo wtedy weszły w życie nowe przepisy ustawy Prawo o ruchu drogowym. Weszły trochę niespodziewanie, troszeczkę za mało się o nich mówiło, byliśmy nieco nieprzygotowani do tej nowelizacji i w zasadzie wiadomości o niej pojawiły się dopiero no właśnie pierwszego czerwca. Pojawił się szereg zmian dotyczących przede wszystkim osób pieszych, udziału pieszych w ruchu drogowym. I dzisiaj skupię się na nowym przepisie, który zakazuje pieszym używania, korzystania z urządzeń elektrycznych, przede wszystkim z telefonu, w trakcie przechodzenia przez jezdnię, przez torowisko, przez przejście dla pieszych. Na kanwie tego nowego przepisu pojawiło się szereg pytań, między innymi o to, czy wobec tego można przechodząc przez przejście dla pieszych korzystać z telefonu poprzez rozmawianie właśnie przez ten telefon komórkowy, czy można słuchać muzyki z użyciem słuchawek przechodząc przez przejście? Zaraz się zastanowimy. Może najpierw pozwolę sobie zacytować ten nowy przepis. Znajduje się on w artykule czternastym, dodano tam punkt ósmy. Właśnie w ustawie Prawo o ruchu drogowym brzmi on w ten sposób. Zabrania się korzystania z telefonu lub innego urządzenia elektronicznego podczas wchodzenia lub przechodzenia przez jezdnię lub torowisko, w tym również podczas wchodzenia lub przechodzenia przez przejście dla pieszych w sposób, który prowadzi do ograniczenia możliwości obserwacji sytuacji na jezdni, torowisku lub przejściu dla pieszych. A więc jak, jak widzicie, ograniczenie dotyczy nie tylko przechodzenia przez przejście dla pieszych, ale również oczywiście przechodzenia przez jezdnię tam, gdzie tego przejścia nie ma. Jak wynika z lektury tego przepisu, nie każde korzystanie, używanie telefonu czy też innego urządzenia elektronicznego w trakcie przechodzenia przez jezdnię, przez przejście jest zabronione. Tylko takie, które może prowadzić do ograniczenia tej prawidłowej, e, powiedzmy, takiej ostrożnej obserwacji, należytej obserwacji tego, co się dzieje w ruchu drogowym. Myślę, że możemy z pewnością powiedzieć, że używanie telefonu czy też innego urządzenia elektronicznego, które wymaga od nas albo w sposób, w którym spoglądamy na przykład na ekran, wykazujemy jakąś interakcję względem tego urządzenia, coś tam klikamy, odpisujemy na es em esy i tak dalej, czyli wyłącza w zasadzie ten nasz zmysł wzroku, nie obserwujemy nim, nie obs-, nie obserwujemy drogi, nie obserwujemy ruchu, tylko skupiamy nasz zmysł wzroku, skupiamy nas, nasz wzrok na urządzeniu elektronicznym, wówczas naruszamy ten przepis. Myślę, że co do tego jesteśmy zgodni, no ale co w sytuacji, kiedy nie patrzymy na nasze urządzenie, nie wykazujemy żadnej interakcji w zasadzie z tym urządzeniem, żadnej aktywności względem tylko urządzenia, tylko jesteśmy trochę pasywni. Na przykład po prostu słuchamy muzyki z tego urządzenia przy pomocy słuchawek. Przecież nie patrzymy wtedy na to urządzenie. W zasadzie to urządzenie oddziałuje tylko na nasz zmysł słuchu. No właśnie, czy to jest zabronione? Przepis mówi o obserwacji ruchu drogowego, obserwacji tego, co dzieje się na drodze. W mojej ocenie obserwacja, w, obserwacja ruchu drogowego, obserwacja innych pojazdów, innych uczestników ruchu w rozumieniu prawa o ruchu drogowym, a więc przy uwzględnieniu tego, że my również pojazdy słyszymy, to nie tylko wobec tego obserwacja to nie tylko korzystanie z naszego wzroku, skupianie naszego wzroku na pojazdach, ale również korzystanie z naszego słuchu. Możemy sobie łatwo wyobrazić sytuację na drodze, kiedy ten słuch jest nam potrzebny, jest nam potrzebny do tego, aby bezpiecznie poruszać się po drodze, czy to jako prowadzący pojazd, czy to jako właśnie pieszy. No na przykład nie bez powodu pojazdy uprzywilejowane korzystają z sygnałów dźwiękowych. One, ich trochę nie obowiązują przepisy, tak? Mogą przejeżdżać na czerwonym świetle i tak dalej. Mogą naruszać, w cudzysłowie oczywiście, przepisy, ale z zastosowaniem sygnałów dźwiękowych. Powinniśmy je słyszeć, nie powinniśmy ograniczać swojego słuchu, chociażby z tego powodu. I w innym przypadku, na przykład przy okazji trudnych warunków atmosferycznych, w nocy, w deszczu, we mgle, ten słuch jest bardzo istotny. Również kiedy przejście znajduje się przy zakręcie, przy wyjeździe z jakiegoś tunelu, słyszymy nadjeżdżający pojazd, zachowujemy bardziej wzmożoną ostrożność. Wyłączając słuch w trakcie właśnie przechodzenia przez jezdnię, no narażamy się na nieco większe niebezpieczeństwo. Ten przepis ma to bezpieczeństwo gwarantować. Jeszcze bardziej gwarantować niż dotychczas było zagwarantowane. A więc należy interpretować go w ten sposób, aby temu pieszemu, aby w ogóle w ruchu pojazdów, w ruchu drogowym gwarantował jak największe bezpieczeństwo. A więc należy wymagać od pieszego, aby jego słuch w trakcie przechodzenia przez jezdnię również był niezakłócony. Wobec tego stawiam tezę, że również nie można korzystać z urządzenia elektronicznego przechodząc przez jezdnię w sposób, w jaki upośledza to urządzenie nasz zmysł słuchu. Przede wszystkim używając słuchawek, które często mają takie izolatory, te gumeczki, które no w zasadzie odcinają nas od tych dźwięków zewnętrznych.
Warto jeszcze zwrócić uwagę na to przy lekturze tego przepisu, że nie zabrania on korzystania z urządzenia elektronicznego tylko wtedy, kiedy to korzystanie już ogranicza naszą obserwację jezdni. Nie, ten przepis jakby wkracza jeszcze wcześniej. On zabrania korzystania z urządzenia elektronicznego w taki sposób, który dopiero może ograniczyć, potencjalnie może ograniczyć naszą zdolność, niezakłóconą, prawidłową zdolność obserwacji jezdni. A więc tego zakłócenia, tej nieprawidłowej obserwacji jeszcze nie ma, ale może być, a przepis już nam zabrania korzystać z urządzenia elektronicznego, które to korzystanie może dopiero potencjalnie spowodować nieprawidłową obserwację jezdni. A dopiero ta nieprawidłowa obserwacja może tak naprawdę doprowadzić do wypadku. Więc tutaj ten przepis chroni nas kilka stopni przed w zasadzie możliwym wypadkiem, co według mnie jest pozytywną, pozytywnym aspektem tego przepisu. Mimo iż wydaje się, że zabrania dosyć dużo, że jest to zmiana rewolucyjna, to myślę, że jest to zmiana dobra. Dlatego też reasumując kwestię słuchawek, uważam, że każdorazowo przechodząc przez jezdnię, pieszy musi je zdjąć. A co z telefonem? Tutaj w zasadzie to ryzyko wydaje się mniejsze, ryzyko nieprawidłowej obserwacji. No bo zazwyczaj, kiedy korzystamy w ten sposób z telefonu, że przykładamy go do jednego ucha, to jedno ucho mamy wolne, więc ten słuch pracuje lepiej. Kiedy przechodzimy przez jezdnię, wydaje mi się, że powinniśmy trochę ten telefon od ucha odsunąć, aby i to drugie ucho przyjmowało jakieś dźwięki z jezdni. Wtedy na pewno oddalimy od siebie ryzyko naruszenia tego przepisu. Będziemy się zachowywać po prostu bezpiecznie. Najlepiej by było, gdybyśmy oczywiście ten telefon przesunęli gdzieś tutaj, korzystali z głośnika, choć wiadomo, że to na pewno będzie się rzadko zdarzało. I przede wszystkim musimy korzystać z tego telefonu, rozmawiając i idąc przez jezdnię w ten sposób, abyśmy nie zasłaniali sobie tutaj pola widzenia, abyśmy nie szli przypadkiem tak z tym telefonem, tylko tak, a tak jak już mówiłem, najlepiej odsuwając ten telefon w ogóle od ucha, tak żebyśmy słyszeli nadjeżdżający ewentualnie pojazd. A przy tym musimy zachować szczególną ostrożność, szczególną ostrożność w obserwacji tego, co się dzieje na jezdni, bo nie możemy, wiecie, wykazywać takiego rozkojarzenia, nie możemy odrywać się od obserwacji jezdni przez to, że jesteśmy zajęci rozmową z kimś. Przez to narażamy się na naruszenie tego przepisu, naruszenie tego zakazu, a przez to właśnie, co już jest niejako podsumowaniem całego tego wywodu, że warto przestrzegać tego przepisu, bo naruszając go właśnie, możemy narazić się na odpowiedzialność za potencjalny wypadek. Konkludując, uważam, że nie można korzystać ze słuchawek przechodząc przez jezdnię, natomiast kiedy rozmawiamy przez telefon, przykładając słuchawkę do ucha, trzeba zachować szczególną ostrożność, odsunąć ten telefon od ucha i bardzo uważnie obserwować jezdnię. Mam nadzieję, że teraz już nie będzie żadnych wątpliwości, a jeżeli macie jeszcze jakieś pytania z tego zakresu, zadawajcie je w komentarzach. Zapraszam na mojego Instagrama, do którego link znajduje się w opisie filmu. Tam dyskutujemy codziennie właśnie o również takich życiowych kwestiach i o stale zmieniającym się prawie. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.